To jak przy wysadzaniu dynamitem starych budynków.
It looks like one of those scenes of an old building being purposely dynamited and blown up.
Każdy, kto pracował przy wyburzaniu, wie, że trzeba zacząć od podstawy.
Anybody who's ever watched a building being demolished on purpose knows that if you're going to do this, you have to get at the under infrastructure of a building and bring it down.
To, w jaki sposób się zawaliły, wygląda, jakby ktoś to zaplanował.
The way the structure is collapsing, this was the result of something that was planned.
Nie jest przypadkiem, że obie wieże zawaliły się w ten sam sposób.
It's not accidental that the first tower just happened to collapse and then the second tower just happened to collapse in exactly the same way.
Jak tego dokonano, nie wiemy.
How they accomplished this, we don't know.
The building collapsed to dust.
Zostały z niego popioły. Nie znaleźliśmy biurek, krzeseł, telefonów czy komputerów.
You don't find a desk. You don't find a chair. You don't find a telephone, a computer.
Największy kawałek telefonu, jaki znalazłem, był kawałkiem klawiatury i był mniej więcej tej wielkości.
The biggest piece of a telephone I found was half of the keypad, and it was about this big.
Co się stało z betonem?
Concrete was pulverized from river to river.
Sproszkował się. Od rzeki do rzeki pył miał od dwóch do trzech cali grubości.
The concrete was just uh, pulverized.
Przypomina mi to obrazki z telewizji z wyburzeń budynków, kiedy wysadza się je dynamitem.
Reminiscent of those pictures we've all seen too much on television before, when a building was deliberately destroyed by well-placed dynamite to knock it down.
I jakby je detonowali jeden po drugim. Słyszałem drugą eksplozję. Była mocna eksplozja. Po drugiej eksplozji wszystko się zapadło. Wybuch wszystkich przewrócił. Brzmiało jak wybuch. To było jak strzały z pistoletu i coś trzy razy eksplodowało. Słyszeliśmy wybuch. I cała górna część wybuchła. Widzieliśmy wybuch. Siła była ogromna. Siła wypchnęła nas na ósme piętro. Eksplodowało, gdy byliśmy w lobby. Lobby wyglądało, jakby wybuchła tam bomba. Spada na nas gruz. Olbrzymia eksplozja. Wszyscy usłyszeliśmy i poczuliśmy wybuch. Byliśmy świadkami eksplozji. Była bardzo głośna. Druga eksplozja w pierwszej wieży. To następna bomba. On uważa, że podłożono materiały wybuchowe. Mit jedenastego września. Dziewiętnastu zamachowców pod wodzą Osamy Bin Ladena przejęło stery w czterech samolotach pasażerskich za pomocą nożyków do tektury, omijając system przeciwlotniczy NORAD, dokonali trzech z czterech planowanych ataków. Wieże jeden, dwa i siedem przez utratę integralności konstrukcyjnej spowodowanej przez ogień zawaliły się w sposób naleśnikowy. Samolot, który uderzył w Pentagon, wyparował przy uderzeniu, podobnie jak ten, który rozbił się w Shanksville. Komisja badająca atak z jedenastego września nie znalazła dowodów na to, by istniały znaki ostrzegawcze, a niewydolność służb uniemożliwiła odpowiednią obronę.
Nie uważam, że ktokolwiek mógłby przypuszczać, że użyją samolotu jako rakiety.
I don't think anybody could have predicted that they would try to use an airplane as a missile, a hijacked airplane as a missile.
Nie w naszej administracji i nie uważam, że poprzednia przewidziałaby wlatywanie samolotami w budynki.
No specific threat involving uh, really domestic operations involving what happened, obviously, uh, the cities, uh, airliner, and so were no warning signs that I'm aware of.
Brak wyraźnych zagrożeń wewnętrznych dotyczących miast, linii lotniczych i innych. Nie było żadnych znaków. Operacja Maskal, październik dwutysięcznego roku, symulacja rozbicia się samolotu w budynku Pentagonu.
In confidential documents from the Philippines obtained by C N N, the plan was clear.
Tajne dokumenty z Filipin wyjawiły, że zamachowiec wsiadłby do amerykańskiego samolotu pasażerskiego, przejął kontrolę nad kokpitem i rozbił się w budynku C I A.
He will board any American commercial aircraft, control its cockpit, and dive it at the C I A headquarters.
Innymi celami był Pentagon i World Trade Center.
Other buildings targeted the Pentagon and the World Trade Center.
Federalna Agencja Lotnictwa dostała pięćdziesiąt dwa ostrzeżenia dotyczące Al-Kaidy sześć miesięcy przed jedenastego września, ale ich nie posłuchała.
Aviation Administration received fifty-two warnings about Al-Qaeda in the six months before nine eleven and did not apparently heed them. Pentagon reportedly does not want the public to hear next week's Senate testimony about the former secret intelligence unit known as Able Danger.
Pentagon nie chce, żeby przyszłotygodniowe senackie przesłuchanie byłego agenta na temat formacji Zdolne Niebezpieczeństwo było publiczne.
And it identified Mohammed Atta and three other nine eleven terrorists as members of an Al-Qaeda cell in Brooklyn, New York, more than a year before the attacks.
Identyfikuje Mohameda Atta i trzech innych zamachowców z jedenastego września jako członków komórki terrorystycznej na nowojorskim Brooklynie rok przed atakiem.
We found two of the three cells which conducted the nine eleven attacks.
Znaleźliśmy trzy inne komórki, które dokonały zamachu.
Lieutenant Colonel Tony Shaffer, who was the first member of Able Danger to go public, has now been told in writing by the Defense Intelligence Agency that he can't speak to members of Congress or their staff without prior approval.
Podpułkownik Tony Shaffer, pierwszy członek Zdolnego Niebezpieczeństwa, który się ujawnił, otrzymał zakaz składania zeznań przed członkami Kongresu lub ich podwładnymi bez autoryzacji. Przywódca pakistańskiego wywiadu Mahmud Ahmed rozkazał Omarowi Szejkowi wysłać sto tysięcy dolarów przywódcy zamachowców Mohamedowi Atcie.
The head of Pakistani intelligence at the I S I, Mahmoud Ahmed, requested Omar Sheikh to wire a hundred thousand dollars to Mohammed Atta, who was the lead hijacker.
Przelew przyszedł z Pakistanu. O przesłanie pieniędzy podejrzewa się Omara Saida Szejka.
Hijacker Mohammed Atta received wire transfers via Pakistan. The man sending the money to Atta is believed to be Ahmed Umar Saeed Sheikh.
Omar Sheikh admitted he was supported by the Pakistan government's intelligence service, the I S I.
Omar Szejk przyznał, że pomagał mu pakistański wywiad wojskowy. Nigdy nie przeprowadzono śledztwa, dlaczego generał Ahmad kazał przesłać sto tysięcy dolarów Mohamedowi Atcie. O poranku jedenastego września amerykańscy urzędnicy jedli z generałem Ahmedem śniadanie w Waszyngtonie. W oficjalnym raporcie komisja badająca atak uznała kwestię finansowania jako mało istotną.
As hard as this is to believe, two of the alleged terrorists involved in what happened on Tuesday may have attended schools run by the U S military.
Ciężko uwierzyć, ale podobno dwoje z zamachowców biorących udział we wtorkowym ataku mogło być szkolonych w amerykańskich szkołach wojskowych. Dowody zostały sfałszowane.
Evidence was also apparently planted.
Podobno paszport jednego z zamachowców znaleziono w gruzowisku.
The passport of one of the hijackers on Flight eleven was allegedly found in the rubble.
The hijacker's passport was found blocks from the World Trade Center crash site, if you can believe that.
Paszport jednego z zamachowców znaleziono kilka przecznic od World Trade Center.
The nine eleven hijackers are alive and well.
Zamachowcy mają się dobrze, a zamach z jedenastego września był mistyfikacją, mówi szef japońskiej Partii Demokratycznej.
That's according to the chief of Japan's Democratic Party, who says nine eleven is a hoax.
Kilku z tych dziewiętnastu mężczyzn nadal żyje.
Several of these nineteen men are still alive.
Nie mogłem uwierzyć, kiedy F B I wpisało mnie na listę. Podali moje imię i datę urodzenia, ale ja nie jestem terrorystą. Jestem tutaj, żyję. Nie umiem pilotować samolotu. Co najmniej siedmiu porywaczy nadal żyje. F B I nadal nie zaktualizowało listy. Co najmniej pięciu miało powiązania z amerykańskim wojskiem. Oczywiście jesteśmy na tropie Saddama Husajna, to znaczy Bin Ladena.
In the early nineteen eighties, bin Laden worked with operatives from U S intelligence, the Pakistani military, and Arab states.
We wczesnych latach osiemdziesiątych Bin Laden pracował z amerykańskim wywiadem, Pakistańczykami i krajami arabskimi.
January two thousand one, the Bush administration orders the F B I and intelligence agencies to back off investigations involving the bin Laden family, including two of Osama bin Laden's relatives, who were living, guess where, in Falls Church, Virginia, right next to C I A headquarters.
Styczeń dwa tysiące pierwszego. Administracja Busha rozkazuje F B I i Agencji Wywiadu zakończyć śledztwo w sprawie rodziny Bin Ladena, w tym dwóch jego krewnych żyjących w Falls Church w Virginii, zaraz obok siedziby C I A.
When he was already America's most wanted criminal, he reportedly spent two weeks in the American hospital in Dubai, was treated by an American doctor, and visited by the local C I A agent.
Kiedy był już najbardziej poszukiwanym człowiekiem w Stanach, spędził dwa tygodnie w amerykańskim szpitalu w Dubaju. Leczył go amerykański lekarz i odwiedził go agent C I A. Nie zobaczyliśmy żadnego dowodu łączącego Osamę Bin Ladena z etapami planowania zamachu z jedenastego września.
We have not seen one piece of evidence that links Osama bin Laden directly to the planning stages of September eleventh. This failure to provide proof was later said to be unnecessary because bin Laden, in a video allegedly found in Afghanistan, admitted responsibility for the attacks.
Brak dowodów wytłumaczono jako bezzasadny, ponieważ na filmie z Afganistanu Bin Laden przyznaje się do ataku. Dokładnie przeanalizowałem przekład Pentagonu. Jest bardzo problematyczny. W momentach, w których Bin Laden przyznaje się do winy, tłumaczenie się nie zgadza. Amerykańscy tłumacze, którzy podjęli się przekładu taśm, napisali rzeczy, które chcieli usłyszeć, ale których na taśmach nie ma, nieważne jak długo się ich słucha. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku starszy brat Osamy Bin Ladena, Salim Bin Laden, zatrudnił Teksańczyka Jima Baffa, by zajął się inwestycjami rodziny w Stanach Zjednoczonych.
In nineteen seventy-six, Osama's older brother Salim bin Laden hired a man in Texas by the name of Jim Bath to handle all the investments in the United States for the bin Laden family.
Jim Bath, jak się okazuje, jest również długoletnim przyjacielem i pilotem dla George'a W.
Jim Bath also happens to be a personal, almost lifelong friend and former Air National Guard pilot with George W.
Busha.
Bush. The connections between the Bushes and the bin Ladens become much more clear when George Herbert Walker Bush made trips to Saudi Arabia in nineteen ninety-eight and two thousand to meet with the bin Laden family on behalf of a company called the Carlyle Group.
Powiązania pomiędzy Bushami a Bin Ladenami widać, gdy spojrzy się na loty George'a H W. Busha do Arabii Saudyjskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym i dwutysięcznym roku w imieniu grupy Carlyle. Rano jedenastego września grupa Carlyle przeprowadzała konferencję w Waszyngtonie, w której udział brał starszy brat Osamy Bin Ladena, Shafik Bin Laden. Grupa Carlyle ma powiązania ze światowymi liderami przemysłu zbrojeniowego, których zyski znacznie wzrosły podczas wojny z terroryzmem, wojny w Afganistanie i wojny w Iraku.
Jak to możliwe, że ktoś przeleciał sześćdziesięciotonowym, szerokim na sto dwadzieścia pięć i wysokim na czterdzieści cztery stopy samolotem
How could anyone fly a sixty ton, one hundred twenty-five foot wide, forty-four foot tall plane through this obstacle course?
The aircraft, before striking the Pentagon, reportedly executed a two hundred seventy degree downward spiral, and yet Hani Hanjour was known as a terrible pilot who could not safely fly even a small plane.
taki tor przeszkód? Zanim uderzył w Pentagon, samolot wykonał spiralę pod kątem dwustu siedemdziesięciu stopni, a Hani Hanjour był znany jako kiepski pilot, który nie potrafił pilotować małego samolotu. Nie obchodziło go, że nie mógł ukończyć kursu. Nadal nie mogę pojąć tego, jak udało mu się trafić w Pentagon. On nie umiał latać. Nie znaleziono foteli, walizek ani ciał, tylko gruzy.
No seats, no luggage, no bodies. Nothing but bricks and limestone.
Oficjalnie uznaje się, że pożar paliwa samolotowego doszczętnie strawił cały samolot.
The official explanation is that the intense heat from the jet fuel vaporized the entire plane. Flight seventy-seven had two Rolls-Royce engines made of steel and titanium alloy and weigh six tons each.
Lot siedemdziesiąt siedem miał dwa silniki Rolls-Royce'a ważące po sześć ton każdy, zrobione ze stopy stali i aluminium.
It is scientifically impossible that twelve tons of steel and titanium was vaporized by jet fuel.
Niemożliwym jest, by stopiło je paliwo samolotowe.
We're also told that the bodies were able to be identified either by their fingerprints or by the D N A.
Mówią, że ciała zidentyfikowano na podstawie odcisków palców i D N A. Jaki typ płomieni doszczętnie topi stop stali i aluminium, ale nie ludzkie szczątki?
Well, what kind of fire can vaporize aluminum and tempered steel and yet leave, leave human bodies intact?
Według mnie nie ma żadnych dowodów na to, żeby w pobliżu Pentagonu uderzył samolot.
From my close-up inspection, uh, there's no evidence of a plane having crashed anywhere near the Pentagon.
Jedyne szczątki są tak małe, że mieszczą się w dłoni.
And as I said, the only pieces left uh, that you can see are, are small enough that you could pick up in your hand.
Krótko po ataku agenci federalni zbierali szczątki z miejsca zdarzenia.
Shortly after the strike, government agents picked up debris and carried it off. The entire lawn was covered with dirt and gravel, so that any remaining forensic evidence was literally covered up.
Cały trawnik był pokryty odłamkami i gruzami, więc wszystkie dowody zostały zatuszowane.
The videos from security cameras, which would show what really hit the Pentagon, were immediately confiscated by agents of the F B I, and the Department of Justice has to this day refused to release them.
Nagrania wideo, które zarejestrowały moment ataku, zostały skonfiskowane przez agentów F B I. Departament Sprawiedliwości odmawia ich ujawnienia. Jeśli w Pentagon naprawdę uderzył samolot, rząd nie miałby problemu z ich upublicznieniem.
If these videos would prove that the Pentagon was really hit by a seven fifty-seven, most of us would assume the government would release them.
It looks like there's nothing there except for a hole in the ground.
Nic tam nie było oprócz dziury w ziemi. Jedyne, co widzieliśmy, to wielki lej i kilka połamanych drzew.
Uh, basically, that's right. The only thing you could see from where we were uh, was a big gouge in the earth and some broken trees.
Widzieliśmy ludzi pracujących wokół, ale nic więcej nie zostało.
We could see some people working, walking around in the area, but from where we could see, there wasn't much left.
Any large pieces of debris at all?
Widzieliście większe odłamki?
No, there was nothing, nothing that you could distinguish that a plane had crashed there.
Nie było tam nic, co wyglądało jak rozbity samolot. Miejsce katastrofy lotniczej w Nigerii. Miejsce katastrofy lotu dziewięćdziesiąt trzy w Shanksville. F B I i policja stanowa potwierdziła znalezienie szczątków około sześciu mil od miejsca katastrofy.
The F B I and the state police here have confirmed that they have cordoned off a second area about six to eight miles away from the crater here.
Czy to możliwe, że wybuch posłał je tak daleko?
This is apparently another debris site.
Jest to mało prawdopodobne.
Why would debris be located six miles away? Could it have blown that far away? Seems highly unlikely.
Teoria naleśnika zakłada, że ogień ogrzał stalowe płyty wystarczająco, by te oderwały się od kolumn i rozpoczęły reakcję łańcuchową.
Pancake theory, according to which the fires, while not melting the steel, heated it up sufficiently to cause the floors weakened by the airplane strikes to break loose from the steel columns, and this started a chain reaction.
So you would expect then from that theory, which is the official theory, to see a whole stack of floors piled up on top of each other and then a spindle of core columns standing too.
Spodziewałby się pan po tej teorii, która jest oficjalną wersją wydarzeń, że zostałby stos pięter, ale kolumny stałyby nadal. Rdzeń wież wybudowano z czterdziestu siedmiu stalowych kolumn.
Core of each of the twin towers consisted of forty-seven massive steel columns.
Jeśli piętra by się od nich oderwały, te kolumny stałyby nadal.
If the floors had broken loose from them, these columns would have still been sticking up into the air a thousand feet.
Samolot nie przeciąłby tych kolumn.
The plane did not cut all those core columns.
Zaprojektowaliśmy te budynki, by wytrzymały uderzenie Boeinga siedem zero siedem w każdym punkcie.
We designed the buildings to take the impact of a Boeing seven oh seven uh, hitting the building at any location.
Te budynki były w stanie wytrzymać kilka takich ataków.
Building probably could sustain multiple impacts of jetliners.
Samoloty przeleciały przez budynki? Właśnie tak. Według pana budynki zaprojektowano, by wytrzymały z taką wyrwą? Według projektu tak.
If you had dropped, say, a billiard ball from the top of the World Trade Center, a hundred ten floors up there, it would have taken eight to ten seconds to hit the ground, encountering no resistance whatsoever.
Gdyby upuścić kulę bilardową z dachu wież, bez napotkania przeszkody, uderzenie o ziemię zajęłoby jej od ośmiu do dziesięciu sekund. Wieże zawaliły się w mgnieniu oka. dwadzieścia dwa miliony ton stali wybuchło i pokonało pięćset stóp.
two hundred thousand tons of steel shatters and explodes outwards over five hundred feet.
This means that floors shatter at an average rate of about ten floors per second.
Wieże zapadły się z prędkością dziesięciu pięter na sekundę. Teoria naleśnika nie przewiduje zapadania się budynku z taką prędkością.
There is no scenario for a pancake effect of buildings falling that allows them to fall at the rate of free fall.
Now what can do that? What, what can move mass out of the way?
Co może usuwać przeszkody z drogi? Materiały wybuchowe.
Explosives. forty-seven huge steel columns going up to the floor, and they're interconnected.
czterdzieści siedem kolumn tworzących rdzeń było ze sobą połączonych.
How do you get uh, them to fail simultaneously so the core disappears?
Jak sprawić, żeby wszystko upadło jednocześnie i zniszczyło rdzeń?
It looks like those core columns were cut.
Wygląda to, jakby zostały przecięte.
The way we do this is by cutting the beam at an angle.
Robimy to poprzez przecinanie słupów pod kątem. Rdzeń wieży W T C po katastrofie. Widać przecięcie pod kątem i stopiony metal. Stopiony metal.
I started looking at the molten metal.
Przez sześć tygodni po katastrofie rejestrowano miejsca, gdzie temperatura przekraczała dwa tysiące stopni Fahrenheita.
All three buildings, both towers in the rubble, in the basement areas, and building seven, there's these pools of molten metal.
To o dwieście stopni więcej niż osiąga płonące paliwo lotnicze. Zdjęcie termowizyjne miejsca katastrofy.
You'd get down below and you'd see molten steel.
Stopiona stal płynęła strugami. Jakbyś był w hucie.
Molten steel running down the channel rails.
Wyglądała jak lawa.
Stopioną stal znajdowano trzy, cztery i pięć tygodni po katastrofie podczas oczyszczania gruzowiska. Znaleziono ją również pod budynkiem siódmym. Przeglądałem oficjalne raporty. Nie wspomniały o stopionej stali ani słowem. Pomyślałem, moment, przecież to ważny dowód. Rozgrzany termit tnie stal zbrojeniową jak nóż masło. Produktami są stopione żelazo i tlenek glinu, który zmienia się w pył. Duże ilości tego materiału utworzyłyby olbrzymie chmury pyłu. Profesorze Harris, zbadał pan próbki gruzu ze strefy zero. Co pan w nich znalazł? Znaleźliśmy szczątki termitu. Można go używać do topienia żelaza lub wykorzystać jako materiał wybuchowy. Ilość dowodów na kontrolowane wyburzenie jest przytłaczająca. Reakcja termitu topi żelazo. Stopiony metal znaleziono w zgliszczach. Reakcja chemiczna termitu się nie zatrzymała. To było jak gotujący się kociołek wiedźmy pełen termitu.
Molten iron was in pools of molten iron under in the rubble. And, and the point is that the thermite kept on reacting. This was a bitch's brew of thermite chemistry.
Stopiony metal zebrał się pod wieżami i pod budynkiem siódmym, w który nie uderzył żaden samolot. Mało kto wie o budynku numer siedem przez dyskrecję, z jaką traktuje się przyczyny zawalenia.
And this was a forty-seven story skyscraper.
Dwudziestosiedmiopiętrowy wieżowiec zawalił się o siedemnastej dwadzieścia pięć.
This building fell at five twenty-five,
It was not hit by a plane.
Nie uderzył w niego samolot. Paliły się tylko trzy piętra i jego wyburzenie było
This building had fires on only two or three floors.
and it was brought down by what we know was a controlled demolition.
kontrolowane. Wyburza się przez uderzenie od środka, co powoduje swobodne zawalenie.
Demolition. It looked just like that, you know, chink in the middle, and then that building just comes straight down almost at free fall speed.
W dwa tysiące piątym roku Narodowy Instytut Standardów i Technologii opublikował raport dotyczący wież. Na żadnej z dziesięciu tysięcy stron nie wspomina nic o samym zawaleniu. W dwa tysiące ósmym Narodowy Instytut Standardów i Technologii opublikował raport dotyczący budynku numer siedem. Nie przeanalizowano stali ani nie przeprowadzono symulacji hipotezy kontrolowanego wyburzenia. Zbudowano model komputerowy, na podstawie którego przeprowadzono symulację zawalenia spowodowanego pożarem. Parametry użyte w tej symulacji nie zostały opublikowane. Potwierdzono, że był moment swobodnego upadku przez około dwie sekundy i dwadzieścia pięć milisekund, co daje około osiem pięter. Nie wytłumaczono, jak to możliwe przy postępującym zawaleniu. Zasada zachowania pędu nie pozwala na wystąpienie swobodnego spadania przy postępującym zawaleniu.
A co z eksplozją w piwnicach? Czy nastąpiła przed uderzeniem pierwszego samolotu? Nasze biuro było na poziomie B jeden.
Our office was on the B one level. As I was talking to a supervisor at eight forty-six, and all of a sudden we hear,
Rozmawiałem z przełożonym o ósmej czterdzieści sześć i nagle usłyszałem wybuch. Siła eksplozji wybiła nas do góry.
an explosion so hard that pushed us upwards.
Nastąpiła w piwnicy pomiędzy poziomem B jeden i B dwa.
And it came from the basement between the B two level and the B three level.
I nagle usłyszeliśmy drugi huk.
And when I went to verbalize, we hear, boom, the impact of the plane on the top.
Wtedy samolot uderzył w wieżę. Wydaje się, że więcej dymu unosi się z gruzu.
I was down in the basement, came down, all of a sudden the elevator blew up.
Wychodziłem z piwnicy, gdy wybuchła winda.
And as we were coming out, we passed the lobby.
Nie było lobby.
There was no lobby.
Myślę, że najpierw tam wybuchła bomba, a potem uderzył samolot.
So I believe the, the bomb hit the lobby first, and a couple of seconds in the first plane hit.
Gdy szedłem korytarzem, siła eksplozji powaliła mnie na podłogę i wtedy wszystko się zaczęło.
As I'm walking by the main freight car of the building in the corridor, that's, that's when I got blown.
Poczułem uderzenie. Spadły na mnie płyty sufitowe i lampy.
I mean, the impact of the explosion threw me to the floor, and that's when everything started happening.
Od budynku jeden do dwa idzie się prosto, ale nagle znowu się zaczęło.
All of a sudden, the big impact happened again, and all the ceiling tile was falling down, the light fixtures were falling.
Poczuliśmy to w piwnicy. Ściany zaczęły przechylać się do środka.
You know, you gotta go clear across the hole from one to one to two World Trade Center.
Znam ludzi, którzy zginęli w piwnicach, którzy połamali sobie tam nogi, którzy przechodzą operacje plastyczne, bo ściana uderzyła ich w twarz.
And then all of a sudden, it happened all over again. So something else hit us to the floor. Right in the basement, you felt it. Walls were caving in, everything that was going on. I, I mean, I know of people that got killed in the basement. I know of people that got broken legs in, their, in the basement. People that got reconstructive surgery because the walls hit them in the face.
Według instrukcji Federalnej Agencji Lotnictwa, jeśli kontroler lotów napotka problem, ma zgłosić go przełożonemu.
According to standard operating procedure, if an F A A flight controller notices anything that suggests a possible hijacking, the controller is to contact a superior. If the problem cannot be fixed within about a minute, the superior is to ask NORAD, North American Aerospace Command, to send up or scramble jet fighters to find out what is going on.
Jeśli nie może on zostać rozwiązany w ciągu minuty, przełożony ma skontaktować się z NORAD, Dowództwem Obrony Północnoamerykańskiej Przestrzeni Powietrznej i Kosmicznej, które wyśle samoloty z najbliższej bazy wojskowej do zbadania problemu.
NORAD then issues a scramble order to the nearest Air Force base for fighters on alert. Although interceptions usually occur within ten or so minutes, in this case, eighty or so minutes had elapsed before fighters were even airborne.
Przechwycenie samolotu następuje po około dziesięciu minutach. Zanim poderwano myśliwce jedenastego września, minęło osiemdziesiąt minut.
It's a mind-bending anomaly.
Ani jeden samolot nie został przechwycony aż do momentu, gdy było za późno.
Not a single U S Air Force interceptor turns a wheel until it's too late. There are no jets at all.
Co jeśli celowo zdezorientowano ich, by nie mogli odpowiednio zareagować?
What if they were so confused and had been so deliberately confused that they couldn't respond?
Nie wiedzieli, dokąd mają się udać, ponieważ w tym samym momencie przeprowadzono kilka nakładających się na siebie ćwiczeń wojskowych z udziałem fałszywych odczytów radarowych w północno-wschodnim sektorze obrony powietrznej.
The reason that they didn't know where to go was because a number of conflicting and overlapping, uh, wargame exercises were taking place that involved the insertion of false radar blips onto radar screens in the Northeast Air Defense Sector.
Boston, mamy problem. Uprowadzony samolot leci w stronę Nowego Jorku. Wyślijcie F szesnaście czy coś innego. Musicie nam jakoś pomóc.
To naprawdę czy ćwiczenia?
Is this real world or exercise? Is this real world or exercise?
W tym samym momencie przeprowadzano ćwiczenia, które według NORAD-u polegały na reagowaniu w sytuacji uprowadzenia samolotu.
There was another exercise, Vigilant Warrior, which was, in fact, according to a NORAD source, a live fly hijack drill being conducted at the same time.
Mieli osiem dostępnych samolotów, które muszą być wypuszczane parami.
With only eight available fighter aircraft, and they have to be dispatched in pairs, they were dealing with as many as twenty-two possible hijacks on the day of nine eleven, and they couldn't separate the war game exercises from the actual hijacks.
jedenastego września mierzyli się z dwudziestoma dwoma możliwymi uprowadzeniami samolotów. Nie byli w stanie rozróżnić ćwiczeń od prawdziwych porwań. W dwutysięcznym roku NORAD przeprowadził sześćdziesiąt siedem przechwyceń ze stuprocentową skutecznością. jedenastego września zawiedli cztery razy. Co najmniej jeden scenariusz ćwiczeń tamtego dnia zakładał próbę wlecenia samolotem w budynek.
Page one seventy-two.
Rząd Stanów Zjednoczonych nie potrafi odnaleźć źródła finansowania ataku z jedenastego września i uznaje tę kwestię za mało istotną.
The U S government has not been able to determine the origin of the money used for the nine eleven attacks. Ultimately, the question is of little practical significance.
Rząd amerykański nie wie, skąd te pieniądze się wzięły i kwestia ta jest mało istotna.
The American authorities have not managed to trace the source of the funding. And then the most amazingly disingenuous statement, ultimately, is it of little consequence.
Ona jest bardzo istotna.
It is of massive consequence.
Nie ma znaczenia, kto zasponsorował jedenastego
Doesn't it matter who paid for nine eleven?
The collapse of Building seven has been recognized as especially difficult to explain.
września? Nikt nie potrafi wytłumaczyć zawalenia się budynku numer siedem, a komisja przyznaje się do tego poprzez brak wspomnienia o tym w swoim raporcie.
The nine eleven Commission report implicitly admitted that it could not explain the collapse of this building by not even mentioning it.
Następne pytanie. Dlaczego wraz z wiceprezydentem nalegacie panowie, aby zeznawać przed komisją w tym samym
Why are you and the Vice President insisting on appearing together for the nine eleven Commission?
Because the nine commission, nine eleven Commission wants to ask us questions.
momencie? Ponieważ komisja chce poznać odpowiedzi na nurtujące je pytania, na które chętnie odpowiemy.
That's why we're meeting, and I look forward to meeting with them and answering their questions. Uh,
Ale dlaczego zamierzacie pojawić się tam razem, zamiast oddzielnie, tak jak prosili?
Why you're appearing together rather than separately, which was their request?
Ponieważ to dobra okazja, żeby odpowiedzieć komisji na pytania, które chce nam zadać.
because it's a good chance for both of us to answer questions that the nine eleven Commission is uh, looking forward to asking us, and I'm looking forward to answering them.
Po to jest to spotkanie. Chętnie na nie odpowiemy.
Let's see.
Czy uważasz, że powinni odpowiadać własnymi słowami?
Do you think they should be able to stand up and, and, and speak their own words? They should go under oath.
Powinni publicznie odpowiadać pod przysięgą.
They should be, yeah, in public.
Bush i Cheney spotkali się z komisją nie tylko na własnych zasadach. Stawili się na nią razem, nie składali zeznań pod przysięgą, nie wpuszczono na salę członków rodzin i dziennikarzy, a spotkanie nie zostało nagrane.
Don't you think that the families deserve to have a transcript or to be able to see what you Adam, you asked me that question yesterday.
Nie uważa pan, że rodziny mają prawo zobaczyć transkrypcję?
You got the same answer, yeah.
Pytałeś mnie o to wczoraj, Adam. Następne pytanie.
The final report was a unanimous report.
Ostateczny raport komisji był jednogłośny.
That means that if there was a single commissioner who had any objection about anything, that fact would be dropped from the report.
Jeśli ktoś wniósłby sprzeciw, ten fragment zostałby usunięty.
We have found out that he not only served on the transition team of the Bush administration, that he was a person who wrote a draft memo for the setup of the Bush administration's National Security Council, that he was the individual who wrote the preemptive war strategy that was eventually used for the war in Iraq, that he is a close friend of Condoleezza Rice's.
Okazuje się, że nie tylko był członkiem administracji przejściowej Busha, ale napisał dla tej administracji pierwszą wersję notatki, powołującej Krajową Radę Bezpieczeństwa. Jest autorem strategii prewencyjnej w wypadku wojny z Irakiem oraz jest bliskim znajomym Condoleezzy Rice.
We want him to resign.
There is literally nothing in the nine eleven report that the Bush administration did not approve of.
Żądamy jego rezygnacji. W raporcie dotyczącym zamachu z jedenastego września nie ma nic, czego nie zatwierdziła administracja Busha.
We can understand, therefore, why the commission, under Zelikow's leadership, would have ignored all the evidence that would point to the truth, that nine eleven was a false flag operation intended to authorize the doctrines and funds needed for a new level of imperial globalization.
Łatwo więc zrozumieć, jak komisja pod wodzą Zelikowa mogła zignorować dowody wskazujące na to, że jedenastego września był atakiem pod fałszywą flagą, za pomocą którego usprawiedliwiono doktryny i fundusze potrzebne, by rozpocząć nowy rozdział globalnej imperializacji. Terroryzm. Systematyczne użycie terroru poprzez przemoc lub zastraszenie, którego celem jest wywołanie strachu.
Armed with knives, armed with chemical, biological, nuclear weapons.
Uzbrojeni w noże, chemikalia, broń biologiczną i atomową, mordercy, jedenastego września, terroryści, terroryści, Al-Kaida, terroryści, broń nuklearna, terror, jedenastego września, terror, terror, zło.
Fanatics, terrorists, September eleventh, September eleventh, killers, September eleventh, terrorists, terrorists, Al-Qaeda, terror, nuclear weapons, terror, nine eleven, terror, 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 evil, September eleventh, September eleventh, terrorist, war and danger, September eleventh, terrorism, global terrorism, terrorism, terrorist, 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 the terrorist, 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 terrorism, September eleventh, global terrorism, terrorist, terror, terrorism, September eleventh, world terrorism, terrorist, terrorism, September eleventh, global terrorism. September the eleventh, terror, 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 weapons of mass destruction. September the eleventh, September the eleventh, terrorists, the evil terrorists, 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 no.
Terrorism. The words are hypnotically repeated.
Terroryzm. Słowo, które cały czas się powtarza.
Terrorism, terrorism, terrorist threat, and of course, believed to be linked to Al-Qaeda.
Terroryzm, terroryści, zagrożenie terrorystyczne. Oczywiście podejrzenie związku z Al-Kaidą.
But it's the so-called war on terrorism that's in our faces practically twenty-four seven as the inescapable focus of our existence.
Tak zwana wojna z terroryzmem jest nieodzowną częścią naszej codzienności. Pewnego dnia nasze wnuki zapytają, jak wygraliśmy wojnę z terroryzmem.
The entire U S ruling class, ruling elite, comes to see terrorism as the preferred means, indeed the only means, to provide social cohesion, to provide an enemy image for the society to keep it together.
Rządząca elita używa terroryzmu jako środka spinającego społeczeństwo poprzez utrwalenie wizerunku wroga. Według teorii Karola Schmitta potrzeba wspólnego wroga, by stworzyć społeczeństwo.
According to neocon theory from Carl Schmitt, you have to have an enemy image in order to have a society.
To bardzo niebezpieczne, ponieważ oznacza, że porządek społeczny, partie polityczne, intelektualiści i cała polityka zbudowana jest na potwornym micie.
It's a very dangerous thing, because now it means that the entire social order, the political parties, intellectual life, politics in general, all based on a monstrous myth, monstrous myth.
Terroryzm. Technika używana przez rząd do manipulowania opinią publiczną dla określonego celu.
Look, the C I A has got in this country, what they've done to us is unbelievable.
C I A jest skończone. To, co nam zrobili, jest niewyobrażalne.
Look at the terrorist acts that have occurred.
C I A stało za większością, jak nie za wszystkimi aktami terroru w tym kraju.
The C I A behind most, if not all of that. We had the Marine Barracks. We had our embassy in Kenya.
Atak w koszarach Marines, ambasada w Kenii, lot Pan Am sto trzy, U S S Cole, Oklahoma City, World Trade Center w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim.
We had the Pan Am one oh three. We had the U S S Cole. Uh, we had uh, Oklahoma City. We had the World Trade Center in nineteen ninety-three.
Za pierwszym razem pomogło im F B I. Zbudowali im bombę, załatwili prawo jazdy.
The informant, the informant, a fellow named Salam, a forty-three-year-old former Egyptian uh, army officer, he was given the assignment to put the bomb together.
Informator F B I Emad A. Salem, były oficer armii egipskiej, dostał zadanie zbudowania bomby. Zapytał swojego przełożonego z F B I, czy mają podłożyć atrapę, a ten mu odpowiedział, że nie, to ma być prawdziwa bomba.
And he went to his supervisor, his F B I supervisor, and said, we're gonna put a dummy bomb in here, right? And the F B I supervisor said, no, we're gonna put a real bomb.
Agenci F B I rzekomo mogli zapobiec styczniowemu atakowi w World Trade Center.
World Trade Center.
Rozważali zmianę ładunku na nieszkodliwy proszek, ale tego nie zrobili, donosi informator F B I Emad Salem.
F B I's own informant, Emad Salem.
Bez wiedzy F B I Salem nagrywał swoje rozmowy z przełożonymi.
Conversations with his handlers.
Na ich nieszczęście zginęło tylko sześć osób, co nie wystarczyło, żeby przeszła ustawa antyterrorystyczna, więc dwa lata później, w dziewięćdziesiątym piątym, zawalili budynek Mura w Oklahoma City.
Unfortunately for them, there were only six people killed, not enough to pass the legislation. So what happened is two years later, April nineteenth, nineteen ninety-five, down comes Oklahoma City uh, Murrah Building, hundred sixty-eight people killed.
Rok później ustawa przeszła, ograniczając prawa konstytucyjne i swobody obywatelskie.
One year later, the anti-terrorism legislation that takes away of our constitutional rights and civil liberties is passed.
siódmego lipca dwa tysiące piątego roku, Londyn. Bomba wybucha w trzech pociągach i autobusie, zabijając pięćdziesiąt sześć osób. Tamtego dnia odbywały się ćwiczenia antyterrorystyczne, których scenariusz opierał się na takim samym ataku, na dokładnie tej stacji, praktycznie w tym samym czasie. O wpół do dziesiątej tego dnia w Londynie mieliśmy ćwiczenia z udziałem tysiąca osób, symulujące wybuch bomby dokładnie na stacji, na której dokonano zamachu, więc aż włosy stają mi dęba.
Because at half past nine this morning, we were actually running an exercise for over a company of a thousand people in London, based on simultaneous bombs going off precisely at the railway station that happened this morning. So I still have the hairs on the back of my neck standing upright.
To get this quite straight, you were running uh, an exercise to see where, how you would cope with this, and it happened while you were running the exercise.
Dobrze zrozumiałem, że ćwiczyliście, jak reagować w wypadku takiego ataku i on się wydarzył w trakcie tych ćwiczeń?
Precisely.
Właśnie tak. Dokładnie ten sam scenariusz, na tej samej stacji, w tym samym czasie.
Supposed